Jesteśmy po raz kolejny w studiu Play. To jest już nasza druga rodzinna reklama. Mam nadzieję, że będzie bardzo fajna.
Szukam nowego.
Smartfona.
Chłopaka.
Smartfona.
Chłopaka.
Smartfona.
Się zaczynamy kłócić.
Jesteście najlepsi.
A nie mówiłem?
Mówiłeś.
Mamy bardzo niewiele sytuacji w życiu, gdzie możemy wspólnie spotkać się na planie. Więc jest to nie tylko fajne spotkanie rodzinne, ale i fajna zabawa. Znaczy możliwość w ogóle tego, że jesteśmy znowu razem, że możemy spędzić czas nie tylko na planie, ale i poza nim, to jest najcenniejsze w życiu.
A jaka będzie zima w tym roku? Jak co górale mówią?
Górale mówią, że będzie zimno, na pewno będzie zimno, będzie sypać jak będzie sypać, a jak będzie słonko, to będzie słonko. <laughs>
Uśmiech, radość, szczęście, ha, ha, hi, hi i akcja.
Zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania reklamy z moim i z udziałem mojej rodziny. Będzie na pewno wesoło.